Przepraszam, panie Filipie, ja mam napisane, że pan jest Bartosz, a najważniejsze ma pan brodę, to jest podstawa.
Witam, witam serdecznie. Nie nazywam się Bartosz Pilitowski, ale również nie zmienia to faktu, że bardzo miło mi gościć na kongresie. Proszę Państwa, ja prezentuję pewien unikalny projekt w skali kraju, a być może także w skali Europy, mianowicie, mianowicie Fundację Court Watch Polska, która od czterech już lat upowszechnia jawność i transparentność w polskim wymiarze sprawiedliwości ze szczególnym uwzględnieniem sądownictwa. My przez te cztery lata przede wszystkim staramy się uświadomić obywatelom w naszym kraju, że rozprawy sądowe w Polsce są jawne. W związku z tym daje to prawo artykuł czterdziesty piąty Konstytucji. W związku z tym niewiele osób w naszym kraju w ogóle sobie z tego zdaje sprawę. My to prawo upowszechniamy i przez te cztery lata około tysiąca wolontariuszy z całego kraju dokonało obserwacji około dwudziestu tysięcy rozpraw w całym kraju. To jest, proszę Państwa, bardzo dużo i te liczby w pewnym sensie pokazują, że pewna organiczna praca została wykonana i dzięki temu możemy się czymś pochwalić. Ale chciałem powiedzieć, ponieważ tutaj na naszym kongresie dzisiaj mamy pewnego takiego rodzaju dualizm. Czy mamy prowadzić dialog, czy mamy być bardziej konfrontacyjni. konfrontacyjni. Można to również sprowadzić do metod działania, czy one mają być bardziej rewolucyjne, czy ewolucyjne. My akurat zajmujemy stanowisko w tej kwestii następujące, że metody ewolucyjne są po prostu skuteczniejsze. Tak jak pan Kazimierczak, nie wiem, czy jest jeszcze obecny, mówił tutaj, że nie możemy ulegać postawom antypaństwowym. Pełna zgoda. Moim zdaniem, czy naszym zdaniem, należy tą rzeczywistość zmieniać tak, aby ona była jak najlepsza dla obywateli. Bo proszę Państwa, jeśli chodzi o wymiar sprawiedliwości i sądownictwo, to zasady, według których on, ono funkcjonuje, uciera się na styku sił z jednej strony korporacyjnej, ze strony sądownictwa, z drugiej strony ze strony Ministerstwa Sprawiedliwości oczywiście w tym przypadku. We wszelkich debatach dotyczących kształtu i zasad funkcjonowania sądownictwa głos obywateli jest całkowicie pomijany. Dlatego my walczymy o to, żeby ten głos był słyszalny i staramy się być platformą dialogu dla środowisk y, związanych z wymiarem sprawiedliwości z uwzględnieniem obywateli. Po to, żeby obywatele przychodząc do sądu mieli możliwość uzyskania tego, po co tam przyszli, czyli sprawiedliwości i godnego potraktowania. Między innymi dlatego, proszę Państwa, stworzyliśmy Fundację Court Watch Polska.
Nie mamy niestety tutaj loga, ale warto zapamiętać stronę courtwatch kropka p l oraz taki serwis, który być może Państwu się przyda, wokanda obywatelska kropka p l. On służy do zgłaszania rozpraw sądowych, które wydają się z jakichś względów Państwu kontrowersyjne, wydają się zagrożone w kwestii obiektywności czy bezstronności sędziego. Zawsze możecie za pomocą Wokandy Obywatelskiej zaprosić obserwatora z naszej fundacji, bo mamy ich blisko osiem tysięcy w, w całym kraju. W związku z tym możecie za-, zawsze zaprosić obserwatora z naszego, z naszej fundacji. On odwiedzi waszą rozprawę i dzięki temu sędzia będzie się czuł bardziej zdyscyplinowany. Dużo na tym kongresie było mowy na temat społeczeństwa obywatelskiego w naszym kraju i potrzeby akcentowania tego wymiaru w życiu publicznym. My jesteśmy dokładnie taką inicjatywą, która w praktyce realizuje to społeczeństwo obywatelskie. Dlatego armia, dobrze zorganizowana armia obywateli, jak to powiedział profesor Balcerowicz, właśnie my taką posiadamy i chcemy ją Państwu zaoferować. Nie tylko Państwu, ale wszystkim. I chcemy również, żebyście Państwo, jeśli macie ochotę, dołączyli do tej armii, dlatego że nie ma nic bardziej skutecznego niż powolne, ewolucyjne zmiany i wpływanie na mentalność środowiska sędziowskiego po to, żeby ono było bardziej proobywatelskie. Nie da się wywrócić tego systemu do góry nogami, jak pewnie wielu z Państwa by chciało, ja to rozumiem. Ale można ten system zmieniać po to, żeby był lepszy dla nas, a nie dla sędziów na przykład, prawda? W związku z tym, proszę Państwa, y, oczywiście nasza fundacja działa dzięki różnego rodzaju dofinansowaniom, grantom i tak dalej. Jeśli ktoś z Państwa chciałby w jakikolwiek sposób wesprzeć naszą działalność, oczywiście zapraszam do rozmów kula-, kuluarowych po zakończeniu kongresu. Natomiast my y, y, oferujemy również pomoc, y, udział w inicjatywach, które będą dążyły do zwiększania transparentności w polskim wymiarze sprawiedliwości i wszelkie zmiany poprzemy związane z y, poprawą życia publicznego po to, żeby ono było bardziej dla obywateli, a nie przeciwko obywatelom. Dziękuję bardzo.